Jakie stosujesz metody, y, podrywając dziewczyny?
Najważniejsze w tym wszystkim to jest konsekwencja. Trzeba najpierw rozpoznać, czego kobieta od ciebie oczekuje, a potem się tylko tego trzymać. Jeżeli chce, żebyś był uległy, to trzeba być uległym. Jeżeli, trzeba, jeżeli oczekuje od ciebie, żebyś był męski, to trzeba być męskim. Dla jednych kobiet wystarczy tylko spojrzenie jakieś intymne, delikatne, a dla innych to trzeba kwiaty kupić, do kina zaprosić, na spacer. Trzeba po prostu rozpoznać, jaka jest kobieta. No, trzeba być, nazwijmy to, dobrym psychologiem.
Która z metod jest y, częściej stosowana przez ciebie? A tym samym jakie dziewczyny ostatnio y, częściej się spotyka?
To zależy od okoliczności, no. A dziewczyny raczej, no, większość z nich to oczekuje, żeby mężczyzna był opiekuńczy. Ale potrafią po prostu wypomnieć tą opiekę. Po prostu chcą, żeby człowiek był twardy, żeby, no nie wiem, wydaje mi się czasami, że trzeba je bić, jak słowo honoru.
Czy pamiętasz taką dziewczynę, którą najdłużej zdobywałeś?
Najdłużej? To znaczy taką, której nie zdobyłem, tak? No nawet nie tak dawno mi się zdarzyło, ale ja szybko o takich sprawach zapominam, nie zrażam się niepowodzeniami.
A jakie plany na przyszłość w związku z tym?
No, no kontynuuję dalej swoją działalność. Nie zamierzam zawiesić na kołku.
A czy masz wyznaczoną jakąś liczbę, do której dążysz? To będą setki?
Nie, to jest nieskończoność.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle.
Jak podrywałeś ostatni raz dziewczyny?
I kiedyś poderwałem dziewczynę, z którą w sumie tam chodziłem dosyć długo, na zasadzie zakładu. Z takim kolegą, który to też jeszcze mieszka na naszym osiedlu. Była dyskoteka w Pretorze, to były praktyki, poszliśmy tam na tę dyskotekę z nudów. Jak siedząc w barku tam w Pretorze patrzymy, do barku weszła bardzo ładna dziewczyna. No i założyliśmy się z kolegą, który z nas ją prędzej poderwie. No jak tylko trzeci z obecnych w naszym gronie przeciął rękę, już byłem przy niej no i wygrałem skrzynkę piwa. Podrywając tą dziewczynę, bo warunkiem tego było pokazanie się na drugi, na, na drugi dzień, nazajutrz z tą dziewczyną w naszym pokoju. Załóżmy. No i faktycznie przyszła, wygrałem skrzynkę piwa, no wypiliśmy ją razem. Później było bardzo fajnie, ale się skończyło.
Słuchaj, a dlaczego akurat ty ją poderwałeś? Jak to zrobiłeś, że osiągnąłeś sukces?
Nie, no po prostu podszedłem do niej, zapytałem się, czy mogę się przesiąść, czy mogę zatańczyć, już nie pamiętam. No i powiedziałem jej, że chodzi o skrzynkę piwa, którą razem wypijemy. No i czy możemy tam usiąść, potańczyć, coś takiego. A w ogóle, że ona była bardzo ładną dziewczyną, to powiedziała mi, że już tego wieczoru słyszała pięć podobnych propozycji. No to wtedy trzeba było wykazać się jakimś tam kunsztem, czy czymś takim, nie wiem jak to nazwać w tej chwili. No człowiek wtedy młodszy jeszcze i miał zdrowie. No i tam bajerowałem, bajerowałem, bajerowałem i w końcu się zgodziła. No to wszystko.
Chodzi mi o metody podrywania.
Hmm.
<laughs> Nie no. Wstydliwa sprawa. Ja, ja, ja się nie, nie przyznaję w ogóle do metod podrywania. Nie podrywam nigdy.
Nie podrywasz? Słuchaj, powiedz mi, dlaczego mężczyźni teraz nie podrywają? Jak myślisz?
Kobiety mężczyzn podrywają.
To powiedz w takim razie, jak one to robią.
Kto by to lepiej wyjaśnił? Jeszcze nie wiem, w każdym bądź razie efekt jest taki, że mężczyźni są poderwani. Nie podrywałem, nie podrywał i podrywał nie będę!
Czy umiesz podrywać dziewczyny?
Czy ktokolwiek to potrafi? Tego się nie umie, to się wie albo po prostu no, na wyczucie.
A jak to robisz?
Nie robię tego, bo po prostu nie podrywam dziewcząt.
A czy chłopcy mają jakieś wymyślne sposoby oddziaływania?
No są różne sposoby. Można na przykład podrywać naiwnego, takiego, który po prostu się na niczym nie zna, albo po prostu gra głupiego i, i takiego raczej nieinteligentnego chłopaka. Można podrywać właśnie na, na jakiś szpan, można podrywać na przykład na, na bezczelnego, można podrywać również na przykład na... Yy, to jest bardzo dobry sposób zresztą, na nieszczęśliwego, bo to kobiety mają tym uczucia macierzyńskie silnie rozwinięte, no i po prostu kiedy gra się nieszczęśliwego, którego ostatnio opuściła, ostatnia dziewczyna opuściła niedawno i no i wtedy właśnie tamta następna jest, użala się nad nim, no i już jest dobrze.
Tylko prawdę mi mów, tylko prawdę. Zwykle kłamią twe słowa tak ładne. Tyle mówisz, gdy tylko mnie spotkasz, lecz uczucia z nadziei nie utkasz. La, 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 ja, la, la, la.
Jedno niedyskretne pytanie. Powiedz mi, jak podrywasz dziewczyny? Metoda.
Ja zawsze biorę na wzrok. Tylko wzrokiem. Spojrzej moja. Cała tajemnica to wszystko.
Ile w ten sposób poderwałeś dziewcząt?
Uhu. Przez sześć lat studiów. No na tuziny można liczyć.
A jakie efekty?
Niezłe. Rozwodem mi już groziło.
Nie obiecuj, nie przyrzekaj, jak tak możesz zwodzić mnie? Już od tamtej wiosny czekam, a ty mówisz jeszcze nie. Obiecanek nie potrzeba, domu z piasku mam już dość. Miłość nam nie spadnie z nieba, więc decyduj wreszcie coś.
Znam ciebie od tej strony, że umiesz wspaniale podrywać dziewczyny. Słyszałam, że żadna ci się nie oprze. Czy y, ty jako mistrz podrywasz również w tramwaju albo na ulicy?
O tym, że żadna mi się nie oprze, no tego bym sobie nie powiedział, ponieważ chyba nie ma takiego, który by wszystkie na pewno poderwał. No ale oczywiście większych kłopotów nie mam. Czy na ulicy podrywam? Zdarza mi się, zresztą to mi się najbardziej podoba, jeżeli dziewczyny się podejdzie właśnie i poderwie na ulicy. Oczywiście, jeżeli się zrobi to w sposób kulturalny, to dziewczyna prawie każda da się zbajerować.
Chyba że chłopak podejdzie i powie jej coś niemiłego w stylu ej, mała, budzi się tamtego, to oczywiście wtedy dziewczyna nie da się poderwać na pewno. Chyba że jest niezbyt porządna. Yy, czy na ulicy? Ostatnio właśnie zdarzyło mi się poderwać dziewczynę na ulicy. Yy, wracałem właściwie z domu do akademików. Pociągiem dziewczyna także jechała tym samym. Bardzo mi się podobała, spojrzałem się na nią, <laughs> spojrzałem, patrzyłem się na nią ładnych kilka minut swojej podróży. Yy, wysiadła na dworcu kaliskim. Ja także. Wsiadła w tramwaj, znaczy czekała w ogóle na tramwaj. Stanąłem koło niej, patrzyłem się, nie odzywałem się nic do niej. Tak wyczułem wrażenie, takie wrażenie, jakby nie wiedziała, co się dzieje w ogóle, dlaczego się na nią patrzę. No nie wiem, może pomyślała, wariat, stoi się patrzy jak głupek. No ale nie chciałem podchodzić, no bo co miałem jej powiedzieć, że słuchaj, wiesz, chyba ciebie poznaję, tam kiedyś cię poznałem, to myślałem, że to jest kolejny bajer, a tuzinkowa, tego dziewczyny już nie łykają w stylu, która jest godzina piąta. A to dziękuję to za to, że mi powiedziałaś, to pójdziemy na kawkę. Nie no, na to dziewczyny nie działa. <laughs> Więc zrobiłem właśnie fajny numer, że jak wsiadła do tramwaju, ja oczywiście wsiadłem razem z nią. Domyśliłem się w ogóle, że jest studentką. Pojechałem z nią aż do Placu Barlickiego, następnie wysiadłem, wsiadłem w taksówkę, podjechałem tutaj na osiedle, poczekałem na dwunastkę. No, dziewczyna dojechała tą dwunastką wreszcie. Jak wysiadała, to spotkałem się jakichś tam dwóch kolegów, ale to poczekałem, aż ją odpuszczą, sobie poszedłem do niej. No i zaproponowałem grzecznie kawkę. Dziewczyna w ogóle jak mnie zobaczyła, się mocno zdziwiła, że <laughs> znów mnie widzi jednak. No domyśliła się, że chyba, że specjalnie wziąłem, odpuściłem ją wtedy tam na placu, żeby ją tutaj dorwać. No i zaproponowałem jej kawkę grzecznie, spokojnie. Dziewczyna się zgodziła. No i dzięki temu poznałem właśnie jedną miłą dziewczynę więcej.
Yy, czy nie uważasz, że podrywanie w tramwaju może dziewczyny czasami zrażać?
Przeważnie dziewczyna często mówi w ogóle, znajomości na ulicy nie zawijamy, wtedy się mówi, to chodź do sklepu wejdziemy, nie? Czy ewentualnie poczeka się, aż wejdzie do sklepu i mówi, no teraz jesteśmy w sklepie, możemy już rozmawiać. Bo na dyskotece poznać dziewczynę i poderwać ją to już nie jest sztuka. No chyba że przyjdzie z chłopakiem i nie odchodzi od niego w ogóle jak tańczy. Na przykład ostatnio byłem na dyskotece jednej tu na osiedlu. Dziewczyna tańczyła cały, cały czas z chłopakiem, ja byłem ze swoją. No, a z powodów takich, że dziewczyna była chętna, a ja miałem mieszkanko wolne, to nie chciałem od niej odchodzić, bo powiedziałaby mi, wiesz, słuchaj chłopcze, wreszcie się zdecyduj, czy na nią, czy na mnie.
No to wziąłem grzecznie, przeprosiłem na chwilę, poszedłem do barku, napisałem karteczkę z numerem telefonu, pokazałem jej, ale nie zauważyła. To była duża kartka, ale błyski reflektorów. Napisałem małą kartkę, żeby do mnie zadzwoniła w tym i tym dniu. Podałem jej numer telefonu. Tańcząc z moją dziewczyną, przysunąłem się do niej bliżej, wystawiłem rączkę, ona wystawiła swoją, dostała kartkę, na drugi dzień dzwoniła. No,
A czy na przykład ym, ty uzależniasz sposób podrywania od dziewczyny? Czy robisz jakieś rozpoznanie na początku, jaka ona jest, jak ją można poderwać, w jaki sposób? Czy to zależy od dziewczyn?
no na pewno, bo wszystkim się wydaje, że większość właściwie dziewczyn lubi bezczelnych chłopaków chyba. Jak to zrobią z kulturą, bezczelnie, nie chamsko, bo to różnica, ale bezczelnie i wtedy, wtedy ją można poderwać. Szczególnie właśnie <laughs> najlepszy numer jest na dyskotekę, jak chłopak dziewczynie cały tam czas do ucha pluje i całą dyskotekę, a największą przyjemnością jest ją wyrwać właśnie piętnaście minut przed końcem. Robić tak zwaną wielką pardubicką. piętnaście minut przed końcem wejść na dyskotekę, z chłopakiem dziewczyna tańczy, w jakiś sposób ją odciągnąć, najlepiej dać jej rękoma znak, że słuchaj, weź go odpuść i chodź do mnie, no i wtedy jak dziewczyna to zrobi, to już jest moja.
Jeszcze rok, jeszcze dzień, przekonacie się o tym sami. Jak to jest, jak to jest z dziewczynami. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle, spokoju się spodziewać, czy też przejść, czy szukać jej, czy jej z oczu zejść. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle, czy najważniejszy jesteś w życiu jej, czy znaczysz już od kogoś mniej. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle, nie będziesz wiedział, czy jest tak, czy tak. I to jedyny pewny fakt,
Jedyny pewny fakt.
jedyny pewny fakt,
Jedyny pewny fakt.
jedyny pewny fakt.